Witajcie, moi kochani, na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj chcę, abyście mogli przygotować pod tym filmikiem komentarze i pytania do tego, byśmy sobie zrobili Q&A. I ja tutaj wybiorę oczywiście te, które będą sensowne, które będą normalnymi komentarzami, do tego, by odpowiedzieć Wam po prostu na live'ie, bądź po prostu nagram wideo. Bo może macie jakieś pytania do mnie, co myślę, nie wiem, co tam, cokolwiek chcecie, tylko coś oczywiście, no mówię, normalnego. I wtedy spotkamy się pewnego dnia, tutaj jeszcze oczywiście Wam dam znać, i wtedy możemy sobie właśnie porozmawiać o Waszych rozterkach, które macie do mnie, które macie też do Pana Boga, bądź zwłaszcza do Pana Boga, bo to byłoby tu oczywiście najbardziej wskazane, ale zwłaszcza też oczywiście, gdy macie pytania dotyczące czasów końca. Także zapraszam do komentowania.